Cześć kochani, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie. Mamy wrzesień, a to oznacza, że jesień jest już tuż za rogiem. Mam nadzieję, że macie cudowny czas, cudowny dzień. Ja dzisiaj zabieram się za dekorowanie naszego mieszkania na jesień właśnie. Uwielbiam ten czas, uwielbiam celebrować każdy sezon, ale jesień i zimę, święta oczywiście najbardziej, więc jestem mega podekscytowana na ten filmik właśnie, który nagrywam. Więc jeżeli Wy również się cieszycie, to zostawcie łapkę w górę. Możecie dać znać, czy Wy lubicie jesień, jeżeli tak, to za co lubicie jesień. A ja już zabieram się za nagrywanie. Przytargałam tutaj całe pudło dekoracji. Mam tutaj nie tylko dekoracje jesienne, ale właśnie wygrzebiemy coś tam, co nam zostało z poprzednich lat. Natomiast chciałam Wam pokazać jeszcze dwie takie duże dynie DIY, które zrobiłam samodzielnie. Są przepiękne, bardzo mi się podoba efekt. Zrobiłam te dynie z wykorzystaniem szalika, a ta jest z poszewki na poduszkę. Wyglądają przepięknie. Nam tutaj słoneczko przyświeciło. <laughs> Jeżeli chcecie zobaczyć, jak wykonałam te dynie, to zapraszam Was na vloga Jesieniara vlog. Pokazywałam Wam właśnie w vlogu Jesieniara, jak zrobić takie dynie. Nie wiem, czy ten vlog już był, czy dopiero będzie, ale robimy je w bardzo prosty sposób. Po prostu zaszywamy od spodu, napełniamy filerem, takim wypełniaczem do poduszki i później zaszywamy i formujemy za pomocą sznurka dynię. Ta jest taka duża, płaska, bardzo przyjemny materiał, a ta jest już taka mniejsza, ale trochę bardziej napakowana. I też ona jest z poszewki na poduszkę, więc jest milusia, a ta jest z szalika, więc również jest bardzo milusia. Ja jestem zachwycona, jak one wyszły, prezentują się przepięknie, idealnie pasują właśnie do moich wnętrz, także polecam Wam różne takie właśnie sezonowe DIY. Mam tutaj dwie takie żywe, małe dynki. Kupiłam je dzisiaj, są przeurocze. No i mam tutaj właśnie pudło z różnymi rzeczami, jakieś poszewki widzę, więc zaraz sobie przeglądniemy. Również dzisiaj kupiłam wrzosy, mam tutaj dwa przepiękne wrzosy. No wrzosy muszą być na jesień, prawda? Są śliczne, różowe, w takich fajnych osłonkach, więc to mam jeszcze kilka nowych elementów, także może Wam pokażę. W TK Maxie udało mi się kupić przepiękne serwetki w taki wzór jesienny. Co prawda nie ma tutaj dyń, ale są takie kwiaty jesienne, takie ciemniejsze, jakaś butelkowa zieleń, jakiś pomarańcz, więc Myślę, że super się wpasują właśnie w taki jesienny klimat. Mam tutaj takiego złotego liścia, on jest również z TK Maxx, jest przepiękny, bardzo mi się podoba. Myślę, że będzie idealny na świeczkę, albo na filiżankę, albo na przykład na jakieś jesienne muffinki czy ciasteczka, albo po prostu jako taka samodzielna dekoracja. Ja mam jeszcze jednego takiego złotego liścia, który w sumie przez cały rok stoi u mnie na toaletce z zegarkami, tam taką jakąś biżuterią, ale ten jest prześliczny. I mam jeszcze jakieś świeczki oczywiście, Pumpkin Spice Latte z Glade, bardzo intensywna. A tutaj będąc w Polsce kupiłam jeszcze świeczkę od Twinkle Candle, czyli od Andziaks, o zapachu pumpkin, właśnie z myślą o jesieni. Też bardzo fajnie, intensywnie pachnie ta świeczka dynią, ma przepiękne szkło, także proszę bardzo, także właśnie na pewno u mnie zagości ta świeczka w tym sezonie. No i tak, aha, jeszcze jedna rzecz. W sumie <laughs> powiem Wam szczerze, że to kupiłam już w tamtym roku, ale jest to taka girlanda, którą zamówiłam na AliExpress i ona przyszła już jakoś w późną, późną jesienią, więc wiecie, zostawiłam ją już na ten sezon, bo już wiecie, wtedy to ja już myślałam o choince bardziej niż o jesiennych liściach, także może ją wykorzystamy. I super jest to, że to jest jakby taka girlanda z liśćmi, już Wam pokazuję, oraz są dołączone do niej światełka, więc myślę, że to byłaby super dekoracja na przykład na kominek albo na balustradę przy schodach. No my niestety ani kominka, ani schodów nie mamy, ale postaram się jakoś wykorzystać. Muszę iść po baterię, ale uważam, że te światełka dodadzą uroku tej girlandzie. Bardzo ładnie to wygląda i to jest mega popularne, więc tak. Wiecie co? Zrobiłam sobie kawę z cynamonem. W ogóle jest to taka kawa jesienna mieszanka od Starbucksa i pachnie mi tu niesamowicie, także muszę się napić kawy. Przytargam baterię do tej girlandy, ogarnę to, co Wam pokazałam i przepatrzymy sobie to pudło, co tutaj się znajduje. Myślę, że to jest dobry plan. No dobra, słuchajcie, mam tutaj pudło. Znalazłam baterię, więc może zainstalujmy sobie te światełka na tej girlandzie najpierw. Może najpierw spróbuję, czy te baterie będą działać, czy w ogóle te światełka działają, bo wiecie, jak to jest <laughs> z AliExpress. Chociaż powiem Wam, że mam nadzieję, że tak, bo uważam, że te światełka dodadzą uroku tym liściom. A, działają pięknie!
Pięknie, pięknie, także okej. A one są na takim druciku, więc po prostu postaram się je jakoś zaplątać w te liście mniej więcej dookoła, żeby to jakoś spoko wyglądało. Tadam! Zobaczcie, jak to pięknie wygląda! Tylko zastanawiam się, gdzie to powiesić, ale z tymi światełkami wygląda to rewelacyjnie. Zwłaszcza wieczorami. Może na razie położę je z boku, może... No nie, kurczę, nie wiem sama, ale na pewno chciałabym je gdzieś wykorzystać. Wyglądają rewelacyjnie. No dobra, a my przechodzimy tutaj do tego pudła. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Już widzę, że na samym wierzchu są poszewki jesienne na poduszki. One chyba również są z AliExpress. Mam tutaj taką z liściem. Ona jest z poprzedniego, one są z poprzedniego sezonu. Następnie mam taką samą, tylko z dynią. I mam jeszcze taką jedną całą w kratę. Proszę bardzo. Wydaje mi się, że te dwie w tym roku chciałabym wykorzystać w sypialni. Z racji właśnie tych dwóch dyń DIY, które robiłam, więc wydaje mi się, że te dwie pójdą do sypialni. Boże, jak to pudełko pachnie różnymi świeczkami. Pięknie pachnie. <laughs> A tą chyba zostawiłabym w salonie. Słuchajcie, mam tutaj dwie podłużne poduszki, które zostaną tak jak są. Mam dwie takie poszewki z tym słońcem, które kojarzą mi się z takim późnym latem, ale na jesień chciałabym je zmienić, więc wydaje mi się, że wskoczą może takie podstawowe kolory. Mam takie właśnie rude, dwie, więc wydaje mi się, że to. I mam jeszcze dodatkowe dwie poduszki spadły. Więc wydaje mi się, że jedna pójdzie właśnie z tym. Mam jeszcze takie żółte, nie wiem, czy je wykorzystam. Albo mam jedną taką gładką z frędzelkami, więc wydaje mi się, że w salonie w tym roku dwie takie rude. Taka jedna i te dynie i będzie rewelacja. Więc to mam jeszcze takie żółte, ale chyba nie mam na nie ochoty w tym roku. Boże, jak to pachnie, mówię Wam. Mam tutaj taki kosz, ale jego chyba nie chciałabym wykorzystywać. Nie chciałabym przesadzać z tymi dekoracjami, powiem Wam. Mam tutaj również takie dynie Sztuczne z takiej pianki. One w sumie bardzo spoko wyglądają, zobaczcie. One są z AliExpress, ale z racji tego, że zrobiłam te dwie duże i mam te dwie małe, no to nie chciałabym po prostu przesadzać, bo wydaje mi się, że w tamtym roku był tego przesyt, a chciałabym, żeby w tym roku było bardziej skromnie, więc nie wiem, czy się na to skuszę. Następnie mam taką dynię piękną, małą, którą kupiłam w tym roku w Primarku. Zobaczcie, jest przepiękna. Taka biała z złotym tutaj ogonkiem, bardzo płaska. Super komponuje się z tą dużą moją, którą ja zrobiłam. Oraz mam tutaj jeszcze jedną dynię świeczkę z TK Maxa, proszę bardzo, również w takim stylu, czyli biała dynia ze złotym ogonkiem. Tak jak mówię, to jest świeczka o zapachu White Pumpkin i to pachnie rewelacyjnie. I zobaczcie, jak te dwie dynki też fajnie razem wyglądają, więc na pewno w tym roku te dwie dynie będę sobie odkładać to, co chciałabym wykorzystać. Na pewno to, te patyczki zapachowe mi tutaj tak pachną, więc odpuścimy sobie te sztuczne dynie. Tu mam jeszcze jedną świeczkę pumpkin, taką małą. Na pewno ją też gdzieś wykorzystam. Pachnie też super oczywiście. I tu mam jakiś świecznik. Tu mam jeszcze taką dynię, którą kupiłam rok temu. I ona też pachnie, bo w środku w niej był taki woreczek zapachowy, ale no już za dużo tych dyń. W tym roku chciałam wykorzystać te dwie białe, te dwie DIY i te dwie małe żywe, więc to... Tutaj już nic więcej nie mam. Tu mam jakieś jajo na Wielkanoc i pisanki, króliki. Aha, mam jeszcze jedną rzecz bardzo jesienną, którą na pewno chciałabym wykorzystać. I jest to taka gałązka. Kupiłam ją rok temu w jakimś sklepie ogrodniczym. Wygląda bardzo realistycznie, podoba mi się jakość jej wykonania, więc na pewno chciałabym wykorzystać. Także w tym roku trochę skromniej, bo postawimy właśnie na te dynie DIY, te dwie białe, te dwie dynie małe, żywe, wrzosy mamy girlandę, tą gałązkę, świeczki i poszewki. <laughs> Oczywiście zmienię też pościel na jakąś bardziej cozy. Aha, kupiłam jeszcze świeże kwiaty. Zaraz Wam pokażę. Też również takie jesienne. No i to chyba tyle. Schowam to pudło, żeby tutaj nie gracić niepotrzebnie. Schowam sobie to i zabieram się za dekorowanie domu. Także Zaczynamy dekorować dom na jesień.
I never thought in the wildest dream I'd see you again. Never dreamed about nothing else other than you. I always thought I'd be waiting, waiting in vain, but suddenly there you were. Never thought it'd be easy to feel you in my arms, but now we're here and I'm all in. And I wonder about you, 'cause I can stay till the morning, or stay till the dawn, but just hold me now. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, whenever you're around, whenever you're around. Is it too late to feel you? Is it too late to tell you about how much I'm sorry for the things I have done, for the things I never did? But I promise, dear, I'll never let you go. So don't let go, get close to me. Oh, don't let go, get close to me. My body's waiting for you. I know your body's been waiting too. I wanna be so much better whenever you're around. I wanna say something clever to get in your mind. 'Cause right now we're not together and I lose my way then. Oh, I feel so much better whenever you're around, whenever you're around. Yeah, whenever you're around, whenever you're around.
Whenever you're around, yeah.
Na drzwiach wejściowych mamy taki wianuszek z eukaliptusa i stwierdziłam, że dodam tą jesienną gałązkę, żeby, wiecie, jakoś tak podkreślić po prostu ten jesienny klimat. Nie wiem, czy uda mi się to zrobić w miarę, żeby się to trzymało, ale spróbuję. Jak nie, to może wykorzystam jakieś klipsy albo mam taki drucik florystyczny. Proszę bardzo, nawet spoko to wyszło.
May you always find your way to higher ground. May you always keep your head held up high. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Just the sight of you when I'm at my weakest point makes a world of difference, oh, you make me strong. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough. Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong. You're the first thing in the morning and the last. Baby, you're my future and you are my past. Pretty little thing, you're a diamond in the rough, shining from within. I can tell that you're tough.
Order in a cup of love, feel it rising up and above. You will always keep my heart and soul strong. Plant your seeds and watch them grow. The light will always know where to go. You will always keep my heart and soul strong.